Dociskam gaz. Auto ledwo osiąga dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. A on mówi, pani, to nie jest teren wyścigów rajdowych, proszę tak nie gazować.
No.
<laughs> Proszę pana, ja żeby te po prostu prawie dwie tony przetoczyć stąd tam, no muszę tak trochę docisnąć, a na wskaźniku dwadzieścia pięć, trzydzieści.
To tak jak w tym dowcipie, nie? Z Hondą. To tam wyje, wyje, wyje i, i ledwo pięćdziesiąt.
<laughs> Mm. <laughs> Czy jest szybka? Nie, jest głośna. <laughs>
Przy jednej z wymian opon mechanik uszkodził e, czujnik ciśnienia. No wiadomo, że szef przecież nie kupi nowego czujnika, one były wtedy drogie, więc e, poszła felga bez e, tego czujnika, a ta z uszkodzonym została gdzieś tam w firmie.
Mhm.
I okazało się, że auto nie odpali, bo uznaje, że ma trzy koła.
Tak.
Kończyło się na tym, że ten, ten uszkodzony czujnik, on po prostu był w samochodzie.